Baczność! Dla uczczenia nadania imion generała Stanisława Maczka oraz generała Stanisława Sosabowskiego rondom w miejscowości Chorzelów flagę państwową podnieść.
Szanowni Państwo, od tej chwili rondo w miejscowości Chorzelów nosi nazwę Ronda imienia generała Stanisława Sosabowskiego. Szanowni Państwo, zebrani goście, proszę o odsłonięcie tablicy. Od tego momentu rondo w Chorzelowie otrzymało imię generała Stanisława Maczka.
Generał Stanisław Maczek to jedna z nielicznych i wybitnych postaci, której nie można przypisać tak zwanych kontrowersji. Świetny żołnierz, wybitnie uzdolniony dowódca, autor wielkich zwycięstw, a do tego wspaniały ojciec dla swoich dzieci, w tym niepełnosprawnej córeczki. To również postać tragiczna. Emigrant, który nie zgadzając się z politycznymi realiami powojennej komunistycznej Polski, pozbawiony polskiego obywatelstwa, zdecydował się na los wygnańca.
Generał Stanisław Sosabowski urodził się 3 maja 1895 roku w Stanisławowie, w dawnym województwie lwowskim. Uczestniczył w obronie Przemyśla przed Rosjanami i walkach na terenie Królestwa Polskiego. W czasie kampanii polskiej roku 1939 dowodził 21. Pułkiem Piechoty, walcząc w obronie Modlina, później zaś w Warszawie. Zmarł 25 września 1967 roku w Londynie.
Czym twa ziemia, mą ojczyzną? Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę.
Dwa ronda w miejscowości Chorzelów, które powstały w ramach budowy tak potrzebnej i długo wyczekiwanej przeprawy mostowej na rzece Wisłoce, otrzymały dziś imiona wyjątkowych patronów.
Których biogramy przed chwilą usłyszeliśmy. Osób niezwykle zasłużonych, nie tylko dla historii Polski, ale również Europy. Niestety wiele czasu musiało upłynąć i dużo pracy nad świadomością społeczeństwa, aby doceniono rolę przedstawicieli polskich sił zbrojnych na Zachodzie. Chciałem podziękować wszystkim zaangażowanym w organizację dzisiejszej uroczystości, prezentującym się na pikniku militarnym oraz wszystkim przybyłym, którym historia, jej poznanie, tworzenie jest częścią życia. Proszę Państwa, gdybyście nie byli zaangażowani, gdybyście nie mieli tej polskości w sercu, dzisiaj by was tu nie było. Serdecznie Wam za to dziękuję i myślę, że wasza postawa będzie owocowała, że przyszłe pokolenia będą spotykały się, będą dalej kultywowały tą naszą rodzimą i tą dalszą historię. Dziękuję serdecznie wszystkim.
Dzisiaj upamiętniamy tak ważne osoby w historii Polski. Upamiętniamy generała Maczka i generała Sosabowskiego. Po ludzku można by było, jak tutaj przedstawiona była historia, wspaniałe postacie, bardzo przyczyniły się do odzyskania niepodległości, potem działały w okresie międzywojennym, walczyły o Polskę, o Europę, o świat, a potem musiały żyć na emigracji.
Wiem, gdzie Wisła jest na mapie, wiem, gdzie możesz ty tak. Znam legendy, opowieści, co je przywiał stary wiatr.
Świętujemy nadanie imion dwóch bohaterów zapomnianych, ludzi, którzy zasłużyli się jako żołnierze, jako dowódcy, jako ojcowie rodzin. Są to osoby naprawdę godne upamiętniania, tym bardziej, że w naszym regionie, no jesteśmy, tak jak powiedział pan wójt, jesteśmy prekursorami. Nie ma żadnej ulicy, żadnego skweru, żadnego parku nazwanego właśnie imieniem tych bohaterów. Od zebrania wiejskiego przez sołtysa, radnych gminy i wójta. Świetna współpraca, naprawdę wszystko się udało. Zresztą dzisiejsza impreza też, no nie mogę powiedzieć, żeby coś były jakieś felery, jakieś tam awaria po drodze, ale generalnie bardzo, bardzo udana.